To co, kochani, premiera za nami. Dziób w dziób.
Niestety, za nami. Taka wspaniała przygoda, ale już się skończyła.
Myślę, że takiej ekipy jak my deski Teatru Śląskiego dawno nie miały. Jak wrażenia po dzisiejszym premierowym wystąpieniu?
No jestem zachwycona. Ja oglądałam to wszystko zza kotary, ale też słyszałam te śmiechy widowni, to po prostu nie mogłam też nie mieć uśmiechu na twarzy. I tak się cieszyłam jeszcze, jak weszły kotki, właśnie my drapieżne kocice w trójkę. To normalnie wszyscy też taki był pogłos, wszyscy czuli po prostu nasze role.
Kilka miesięcy naprawdę intensywnych przygotowywań, ale mam nadzieję, że faktycznie widownia była zadowolona, że efekt został osiągnięty. No, w nas energia i siła zostaje.
Tak, pozostanie.
Grało mi się świetnie. Atmosfera była po prostu fenomenalna. Stworzyliśmy taką bandę, że myślę, że trzeba by to było powtórzyć.
Po sztuce jestem bardzo zadowolony. Największe chyba emocje były podczas już ukłonu, gdzie po prostu emocje już sięgały zenitu.
Powiedz, co ci się najbardziej podobało w sztuce?
Wróbel Przemek i Zbyszek.
Czyli kto? Czyli ja. Mama. Mam nadzieję, że innym dzieciom też się podobało.
No ja też mam nadzieję, bo było fajnie bardzo.
A jak tobie się podobało?
U mnie było super, jestem bardzo dumny ze swojego taty.
Dziękuję bardzo.
No i generalnie wszyscy stwierdzili, że wyglądało to nieźle, więc nie pozostaje nam nic innego, jak im wierzyć.
Wierzę, ja to oglądałem z publiczności i wyszło naprawdę bardzo fajnie.
Okej, także dzięki serdeczne dla osób, które były tutaj z nami. Dzięki cała ekipa, bo naprawdę wszyscy ludzie są świetni. Mamy nadzieję, że osoby, które to oglądały, bawiły się razem z nami tak dobrze. Także...
Dziób, dziób!